W pierwszym odcinku naszych rekolekcji mówiliśmy o tym, że adoracja najmniej polega na działaniu człowieka, najmniej polega na naszej aktywności. Że ten, kto chce adorować, nie powinien tworzyć żadnych planów, sposobów, nie powinien szukać kluczy do tego, jak adorować, nie powinien się zbytnio przygotowywać, że adorowanie nie polega na tym, że człowiek podejmuje jakiś wysiłek intelektualny, a nawet nie polega na tym, że człowiek podejmuje jakiś wysiłek duchowy. Adoracja polega po prostu na trwaniu, byciu przed obliczem Boga i nawet nie po to, by intensywnie się w to oblicze wpatrywać, bo bardzo często dla nas ludzi jest to niemożliwe albo bardzo, bardzo trudne. A jeżeli możliwe, to właściwie tylko na krótkie, błogosławione chwile. Adoracja dużo bardziej polega na tym, że odkrywamy, iż to my jesteśmy oglądani, wystawiamy się na wzrok Boga. I to wystawienie się na Jego wzrok nie ma nic z ekshibicjonizmu, nie ma nic z eksponowania swojej biedy i ma bardzo dużo z takiego pięknego, dziecięcego zaufania. Czasami widzi się takie prześliczne sceny na placach zabaw, kiedy jakiś mały chłopiec próbuje się wspiąć na drabinkę, a kiedy mu się to uda, albo kiedy się bardzo stara, to woła do swojego taty: tato, tato, patrz, tato, tato, zobacz, wspiąłem się. No i tata wtedy uśmiecha się, potakuje głową i mówi: tak, synu, widzę. I już samo to widzenie przez tatę jest wielką nagrodą. Już sam fakt, że tata widział, że to aprobuje, afirmuje, że się z tego cieszy, jest dla dziecka powodem do jakiejś wewnętrznej dumy, do zharmonizowania siebie samego. Jest po prostu czymś błogosławionym. Taka powinna być adoracja. Powinna być bezgłośnym, wytrwałym wołaniem do Boga: zobacz, spójrz na mnie, chcę Ci pokazać całą prawdę o sobie, ale także chcę, żeby Twój wzrok mnie dotykał, bo wiem, że to jest wzrok czysty, że to jest wzrok łagodny, że to jest wzrok kojący, łagodzący i że to jest wzrok miłosierny. Jednym z najpiękniejszych tekstów o adoracji, który znam, jest cudowny, pełen głębi list Ojca Świętego Franciszka, napisany na rozpoczęcie Roku Miłosierdzia. Ten list nosi tytuł Misericordias Vultus, czyli Miłosierne Oblicze. Papież Franciszek pisze tak: ze wzrokiem utkwionym w Jezusie i w Jego obliczu miłosiernym możemy zagłębić się w miłość Trójcy Przenajświętszej. Misją, którą Jezus otrzymał od Ojca, było objawienie tajemnicy Bożej miłości w jej pełni. Bóg jest miłością. A potem bardzo, bardzo osobiście papież Franciszek pisze tak. Przechodząc obok komory celnej, spojrzenie Jezusa spotkało się ze wzrokiem Mateusza. Było to spojrzenie pełne miłosierdzia, które przebaczyło grzechy tego człowieka. Spojrzenie, które przebaczyło grzechy. Oraz zwyciężając opory innych uczniów, wybrało jego, grzesznika i celnika, aby stał się jednym z 12. Święty Beda Czcigodny, pisze papież Franciszek, komentując tę scenę z Ewangelii, napisał, że Jezus spojrzał na Mateusza z uczuciem miłości i wybrał go. Miserando atque eligendo. To zdanie miserando atque eligendo ze świętego Bedy Czcigodnego to hasło biskupie, hasło pontyfikatu papieża Franciszka. Miserando atque eligendo. Gdyby to przetłumaczyć dosłownie, znaczyłoby spojrzał z miłością Spojrzał z miłosierdziem i ponieważ tak spojrzał, to to spojrzenie tak wiele zmieniło w człowieku, na którego spojrzał, że można go było wybrać, że można go było uczynić najbliższym sobie. O takie przecież spojrzenie Boga nam chodzi. Sami jesteśmy za słabi i za biedni, żeby wyjść ze swoich ograniczeń, ze swoich wad, ze swoich nałogów i ze swoich grzechów. Jesteśmy bezsilni wobec własnej słabości i niezdolni do nawrócenia, jeżeli nie odkryjemy, że spojrzenie Boga spoczęło na nas i że to właśnie spojrzenie Boga dało nam siłę, napełniło, przywróciło godność. Wydaje mi się, że jest coś niezwykle pięknego w fakcie, że papież Franciszek mówi: spojrzenie Jezusa dramatycznie różniło się od spojrzenia uczniów. Uczniowie patrzyli na Mateusza Celnika z osądem, z odrzuceniem, z podejrzliwością. Być może ty także doświadczasz takiego spojrzenia, gdy ktoś patrzy na ciebie jak sędzia, jak celnik, gdy ktoś patrzy na ciebie jak na potencjalnego zabójcę, złodzieja, kłamcę. To spojrzenie uczniów diametralnie różniło się od spojrzenia Jezusa. Bo Jezus spojrzał tak, że na Mateusza wylało się miłosierdzie. Są przynajmniej dwie postacie ewangeliczne, które tego doświadczyły, można by powiedzieć, na własnej skórze. Pierwszy z nich, z tych mężczyzn, o których chcę mówić w tym odcinku, to pewien młody człowiek, który bardzo marzył o tym, by być zbawiony, który bardzo chciał pięknie, dobrze i pobożnie żyć, który był człowiekiem religijnym i pełnym dobrej woli, był człowiekiem, który od dzieciństwa starał się wypełniać prawo Boże. I co więcej, przyszedł do Jezusa, żeby pytać, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne. Przyszedł do Jezusa z zaufaniem, przyszedł do Jezusa jak do nauczyciela, przyszedł do Jezusa po wskazówki, które miały zmienić jego życie. A Jezus poprosił go, by porzucił wszystko, co jest doczesne, by porzucił cały, jak rozumiemy, duży majątek i by całkowicie zaufał tej drodze, jaką jest Jezus.
On jednak spochmurniał i odszedł zasmucony. Początek tej sceny w 10 rozdziale Ewangelii według świętego Marka to zdanie: Jezus spojrzał na niego z miłością. To spojrzenie pełne miłości musiało zostać przyjęte i pokochane, by przyniosło owoc nawrócenia we własnym życiu. Co to znaczy odejść spochmurniałym? To chyba znaczy odejść z taką twarzą, którą by się chciało ukryć. Odejść z taką twarzą, którą gdyby się mogło, to by się wchłonęło w siebie, by nikt jej nie oglądał. Odejść z twarzą zachmurzoną, czyli zasłoniętą przez obłoki gradowe. Odejść z twarzą, która jest zawstydzona własnym postępowaniem. Myślę, że ten człowiek, o którego losach oczywiście nic nie wiemy, ten człowiek, o którego losach Ewangelia milczy, miał bardzo długą drogę do odkrycia tego, że bardzo tęskni za pełnym miłości i miłosierdzia spojrzeniem Jezusa. Myślę, że ten człowiek już nigdy nie był taki sam, że nawet jeżeli odszedł spochmurniały, to potem przez wiele dni, tygodni, miesięcy, a może i lat tęsknił za tym wzrokiem, bo skoro go raz doświadczył, skoro raz doznał takiego spojrzenia, łagodnego, miłosiernego, wybaczającego, afirmującego, uskrzydlającego, to musiał za tym tęsknić przez całe życie. I jakoś głęboko wierzę, że to właśnie spojrzenie sprzed wielu lat, spojrzenie pełne miłości, ostatecznie tego człowieka nawróciło. Wierzę, że ostatecznie wszystko, co doczesne, porzucił i że wszedł na tą ścieżkę, którą poszedł Jezus i że wpadł w Jego objęcia. W teologii katolickiej niebo, ten stan bycia zbawionym, nazywa się visio beatifica, Według teologii katolickiej ten, kto jest w niebie, kto jest zbawiony, doświadcza błogosławionej wizji, odkrywa, że będzie przez wieczność patrzył na to, co najpiękniejsze i najbardziej wypełnione miłością. Jak pięknie pomyśleć o tym, że adoracja, bycie tu na ziemi, przed obliczem przedwiecznego, jest przeżywaniem wieczności w codzienności, przeżywaniem nieba na ziemi, przeżywaniem stanu zbawienia jeszcze zanim to zbawienie będzie nam dane. To jest tajemnica adoracji, która być może najpiękniej wypowiada się w 15 rozdziale Ewangelii według świętego Łukasza. Pewien człowiek miał dwóch synów. Jeden z nich głęboko zranił swojego tatę. Powiedział, że chciałby być jak najdalej od niego, że nie chce mieszkać w jego domu, że nie chce być przez niego codziennie oglądany, nie chce, by wzrok ojca padał na niego i na jego życie. Więc ucieka. Okazuje się jednak, że uciec spod ręki Boga, uciec z domu Boga, uciec spod wzroku Boga zawsze nieodwołalnie oznacza wstąpić do chlewa swojego życia. Kiedy wychodził z tego chlewa, by spotkać się na powrót z ojcem, miał zapewne serce pełne obawy. Czy mój tata mnie przyjmie? Czy mnie jeszcze kocha? Czy jest w stanie mi wybaczyć? Czy uczyni mnie na powrót swoim synem? Czy może ześle mnie do czworaków dla służby i niewolników? Czy jeszcze kiedykolwiek będę miał godność dziecka? Czy jeszcze kiedykolwiek będę miał życie? Czy zostanę obdarzony miłosierdziem? Czy to, co zrobiłem, da się wybaczyć? A jego ojciec stał na progu, wpatrzony w horyzont, po to tylko, by zobaczyć swojego syna już w pierwszej chwili, gdy to będzie możliwe. By zobaczyć swojego syna, gdy był jeszcze najdalej, gdy jego sylwetka majaczyła na horyzoncie jak mała kropeczka. Wybrał się więc do swojego ojca, gdy był jeszcze daleko. Ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko.
Święty Augustyn mówi, że ten moment ujrzał go Ojciec, to jest moment, w którym nie tyle dotknął go wzrokiem, co dotknął go miłosierdziem. Syn był jeszcze daleko, jak ja jestem daleko od Boga i jak wy jesteście daleko od Boga, a Bóg już dotykał go swoim miłosiernym wzrokiem. A potem wzruszył się głęboko, to znaczy wszystkie wnętrzności poruszyły się w Ojcu, dokładnie tak samo jak poruszają się w rodzącej matce. To dokonuje się, gdy Bóg patrzy na nas. Wszystko w Nim się wzrusza. Kto zatrzymuje się na adorację, kto oddaje Bogu jedyną rzecz, którą posiada na własność, czyli swój czas. Kto daje się Bogu oglądać, sprawia Bogu wielkie wzruszenie. A Bóg znajduje rozkosz w patrzeniu na nas. Oto tajemnica adoracji.